Kamień młyński, jeszcze cięższy stan małżeński, jak ten kamień nie popłynie, ja się z tobą nie ożenię. Jak ten kamień nie popłynie, ja się z tobą nie ożenię. Ciężki, ciężki kamień młyński, jeszcze cięższy stan małżeński. Kamień młyński woda ruszy, stan małżeński nie poruszy. Kamień młyński woda ruszy, stan małżeński nie poruszy.
Luby, czemuś tak smutny, pewnie ty inną na sercu masz. A luba, luba, powiem ci szczerze, że ja u ciebie ostatni raz. Ach, luba, luba, powiem ci szczerze, że ja u ciebie ostatni raz. Przyszedłem do cię na pożegnanie, by ucałować usteczka twe. I koniec końcem naszej miłości, nie zapominaj, luba, o mnie. I koniec końcem naszej miłości, nie zapominaj, luba, o mnie. Wczoraj żeś była moją kochanką, dzisiaj cię proszę, drużeczko bądź. Na mym weselu są kawalerzy, wybierzesz sobie, którego bądź. Na mym weselu są kawalerzy, wybierzesz sobie, którego bądź. Na tym weselu ja być nie mogę, bo bym płakała przez cały ślub. A gdy ja, luby, spojrzę na ciebie, to serce z żalu zamiera mi. A gdy ja, luby, spojrzę na ciebie, to serce z żalu zamiera mi. Przyszła do domu, suknię ubrała i w biały welon stroiła się. On do kościoła, ona w kościele i przed ołtarzem modliła się. On do kościoła, ona w kościele i przed ołtarzem modliła się. Wtem ksiądz przychodzi, pyta młodego, a cóż ja z tobą poradzić mam? Widzę przed tobą dwie młode stoją, z którą, a z którą ja ślub ci dam. Widzę przed tobą dwie młode stoją, z którą, a z którą ślub ci dam. A młody na to nie odpowiada, bo serce żalu zamiera mu. I skinął głową na pierwszą lubę i z pierwszą młodą ksiądz mu dał ślub. I skinął głową na pierwszą lubą i z pierwszą Wziął na ślub.
Wielkie brawa dla naszych seniorek kochanych z Wymysłowa. Pięknie, brawo. Lubią panie występować, prawda, pani Krysiu?
Tak, bardzo lubię.
Dobrze, przytrzymam. Przytrzymam, okej. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. I zapraszam na scenę, solistka będzie tym razem pani Jasia Szyszka z Centrum Kultury w Annopolu. Płynęli po morzu i czerwone jagody. Zapraszam, pani Jasiu.
Płynęli po morzu z falami, płynęli od rodzinnych stron. Szczęśliwi, że płynęli sami, a za nimi płynął cały świat. On całował jej usta kolorowe, swą miłością uspokajał ją. Ona wsparła mu na ramię głowę i szeptała: luby, kocham cię. Jak zwykle płacz po szczęściu bywa, tak i z nimi ten wypadek był. On ją kochał, a potem porzucił, bo dla innej przeznaczony był. Więc ona w tej wielkiej rozpaczy, nie mogąc uspokoić się, i wreszcie tak sobie tłumaczy: pójdę do niego, aby pomścić się.
Włożyła najpiękniejsze szaty, by upiększyć swą cudowną skroń, i poszła na próg jego chaty i prosiła, by popłynął z nią. Płynęli, a noc się zbliżała, płynęli do rodzinnych stron. On wiosłował, ona mu nie dała, gdy do brzegu łódź skierować chciał. Nędzniku wyrwała mu wiosło i rzuciła nad przepaścią wód. Tyś myślał, że ja przyszłam po to, by cię pieścić i całować znów. Nazajutrz ranek był ponury, ptaszki śpiewały nad rozstajem wód. Na brzegu dwa trupy leżały, tak wzajemnie ściskając swą dłoń. Na brzegu dwa trupy leżały, tak wzajemnie ściskając swą dłoń.